Hej, z tej strony Rost, a w dzisiejszym materiale przygotowałem dla was informacje na temat nadchodzącego eventu na zalewie zdobyczy oraz dowiecie się w tym filmie między innymi o imionach naszych run. Ale w dzisiejszym filmie nie będę sam, bo jest ze mną Miigao.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Miigao.
Ale jeszcze zanim zaczniemy ten materiał, zapraszam was do wzięcia udziału w konkursie na pięć tysięcy sześćset fałdolców. Jedyne co musicie zrobić, to subskrybować mój kanał i kanał Miigao oraz okazywać aktywność na materiałach, które wpadają codziennie o godzinie czternastej, a u Miigao o piętnastej. Podczas startu nowego sezonu, sezonu dziewiątego, wylosujemy dwie osoby, które pojedynczo wygrają po dwa tysiące osiemset fałdolców. Oczywiście to będzie jeden widz od Rosta, czyli ode mnie, i jeden widz od Miigao. Do tego zachęcam was do pobrania takiego oto awatara, który znajduje się w trzeciej linijce opisu. Pamiętajcie też, aby w tym miejscu zostawić łapeczkę w górę.
Ponieważ każdy jeden like, jaki zostawicie pod tym materiałem, to jeden frag, jaki ustrzelicie już w najbliższych meczach.
A teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tematu naszego eventu. Szukając informacji do tego właśnie materiału, odkryłem między innymi, że w plikach naszej gry podczas aktualizacji osiem czterdzieści wprowadzone zostały trzy pliki eventowe, które przedstawiają nam imiona naszych run. Oczywiście wspomnę tutaj, że jest to tylko teoria, ten cały materiał, ale za to bardzo prawdopodobna, dlatego oglądajcie do samego końca i dajcie znać, co o tym myślicie.
Na chwilę obecną wiemy, że runy pojawiają się na zalewie zdobyczy nad takimi jakby metalowymi urządzeniami, które w momencie aktywacji danej runy zaczynają działać, co widzimy przez pojawianie się czegoś w stylu niebieskiego portalu. Wiemy też, że na mapie wulkan najpierw zaczął się dymić, a później poza dymem widzimy ulatniającą się z niego lawę, a taki żar. I to wszystko nie jest przypadkowe, ponieważ wszystkie te zdarzenia wyjaśniły nam właśnie imiona naszych run, a więc przyszła pora, aby je przedstawić.
Pierwsza runa, która ukazała się na mapie, nazywa się runą senną. Owa runa sprawiła, że nasz wulkan wybudził się ze swojego snu i zaczął się dymić, czyli inaczej mówiąc uaktywnił się. Druga runa w tłumaczeniu na polski nazywa się coś w stylu runa przeciekająca, dziurawa, nieszczelna czy coś tego typu, ale mniejsza o nazwę, ponieważ najważniejsze jest to, co owa runa spowodowała. A spowodowała, że lawa w naszym wulkanie zaczęła przeciekać. Widzimy to między innymi przez fakt, iż u góry wulkanu poza dymem widzimy unoszący się czerwony, ognisty żar. Trzecia runa to runa śnieżna, która po swojej aktywacji na zalewie zdobyczy powinna spowodować braki w naszym śniegu na mapie. Prawdopodobnie będzie to częściowe stopnienie tego biomu zimowego. Mówię częściowe, ponieważ wątpię, aby Epic Games postanowił usunąć cały biom, ale jak wiecie, ten biom jest obecnie bardzo duży, więc jakby fragment się tego biomu stopił, to nikt by nie ucierpiał.
No ale kto wie, może roztopią większy fragmencik.
Natomiast informacji o czwartej i o piątej runie nie dostaliśmy, co świadczy o tym, że zostaną one dodane w czwartek, kiedy będzie miała miejsce większa aktualizacja.
No ale jak owe runy mogą się nazywać? Cóż, na chwilę obecną mam dla was kilka pomysłów, między innymi może być to runa wodna, która spowodowałaby między innymi po roztopieniu naszego lodowiska y, przypływ wody, czyli generalnie porobiłaby nam jakieś takie małe jeziorka czy coś tego typu na biomie zimowym. Do tego może być jakaś runa wulkaniczna, która sprowadziłaby na naszą mapę wybuch wulkanu. Oczywiście nie mówię tutaj o zalaniu całej mapy przez lawę i kurde wszystkie miejscówki giną, tylko prędzej o wystrzeleniu w niebo kilkunastu skał, które zniszczyłyby niektóre miejscówki, budynki i tak dalej, podobnie jak to było z meteorytami w bodajże czwartym sezonie. A więc co, w tym filmie to było na tyle. Pamiętajcie, aby w komentarzu na dole podzielić się własnymi przemyśleniami na ten temat. A mówił do was Rost i...
Mam nadzieję, że nasz film się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Yo!
Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Hej!